Witamy ponownie.
Dzień dobry, w następnym odcinku to ja Kuba i Dominik jest koło mnie. Teraz wchodzimy na moje, na moją postać, więc zagramy na lepszym poziomie. Oj, chyba jak pisałem, bo tak, jak pisałem, klikłem dwie inne liczby. Więc dzisiaj pokażemy lepsze ekspienie.
<laughs>
Też ekspienie wszystko, ale lepszy, lepszy ten.
Po prostu lepsze potwory.
No.
I lepsze loty.
Aha, i powiem, powiem jeszcze wam takie coś, że w, kiedy, w jednym tym, w jednym odcinku, oj, postać mi się nowa włączyła, w jednym odcinku y, zrobimy tak, że zrobimy y, postać na P V P, na, na tym, na serwerze P V P i pokażemy wam, jak tam się gra. Oj, o, jest jakiś puchar, to tak, to to, to. No dobra, o puchar. To jest, a nie mogę, o, we, wejść w udział
Akceptuj. To to samo co ja miałem, pokazywałeś mi, no tak.
w poprzednim odcinku.
Kubie może się bardziej poszczęści i będzie miał te monety szczęścia właśnie.
Dobra, ja nic na razie nie daję, potem dam. Patrzę do ekwipunku, o... Oj, trochę tych rzeczy mam, muszę ich jakoś posprzedawać. O, o, dobry. Dobry, to nie. Za mało, ja nie mogę. O, użyjemy to, bo to mi tak... To jest zbędnie bala.
Bo ma same takie ulepszone rzeczy.
No prawie wszystko.
Może zrobię zbliżenie.
Prawie wszystko.
A już nie robię zbliżenia, bo Kuba wyłączy.
No bo ja tu ile. Wszystko, o nie ma.
Tu widzimy jego postać, jak biegnie właśnie.
Nie ma, ja muszę coś zobaczyć, albo nie, bo patrzę, ale nie, ja muszę pójść sprzedać właśnie, bo to. Zrobimy tak, tak.
No a teraz zrobimy zbliżenie.
Tego nie sprzed... A nie, to mogę. Tego nie sprzedaję, bo to jest dobre. To jest do misji? Tak, to jest do misji, to nie.
Trochę niewyraźne.
To jest do misji. To nie jest do misji. To jest? Uwaga, ten przedni zostanie.
Został ulepszony.
Nie. Tak, tylko. Chłopco, tu już mogę sprzedać. Nie, to nie. Nie, to nie. Nie. Idziemy ek. Może mi się...
Mam więcej kasy od ciebie, Kuba.
<laughs> Ale ja mam jedno złoto, to wiesz. No dobra, idziemy. I teraz może mi się poszczęści, przynajmniej z jednego potwora wyleci mi ta moneta.
Moneta szczęścia.
No i zobaczymy, idziemy.
To są te właśnie większe Cini Mini i tak dalej.
I... No.
Czy te Tin Minisy zaraz wyjdą? Ja tędy przejdę, bo ja wszędzie będę chodził. O. O, znalazłem tu coś.
To wiedźmy.
Po niej. A nie ma tego, nie ma kryształu. Ciekawe z jakiego to... Tam pisało z jakiego, bo ja tego nie czytałem. No coś takiego potwora to mogę lecieć.
Z byle jakich.
A mało. Aha, z byle jakiej to jest. No gdzieś, o jest. Oj, tyle ich tu jest, że nie... Tyle mi przynajmniej taka jedna moneta wyleciała. Bo to jest... Jak chcecie takie coś yy, mieć, takie w loterii coś tam wygrać, to yy, wejdźcie teraz od razu po tym odcinku najlepiej. My go od razu wstawimy. Yy, rob, róbcie konto. Wszystko pokaz pokazywaliśmy w jednym odcinku.
Użyj bomby.
Po co? Mi na razie nie potrzebne, wiem gdzie bomby. Znaczy mi na razie... A po co ja tą bombę tu dałem? Co mi ona widać? Na razie to nie jest potrzebne. Zajmuję mi tylko. Zobaczcie misję. Okej, tutaj, o jeszcze idę, o. Tylko trzech jeszcze zabiję i będzie misja zrobiona. Tylko o mapę zapomniałam. Ten od...
Ten katar ja nie mogę.
odcinek, tak jak zawsze będzie, nie będzie tak fest krótko trwał, ale nie tak fest długo.
Pół na pół.
Pójdziemy dzisiaj też do prawdziwych katakumb. Takich prawdziwych... O, coś dobrego. Do prawdziwych katakumb, nie tak, któryś tak, bo nie wiem, ja nie pamiętałem jak się nazywa, to są jakieś Fago czy coś.
Kuba, ja na chwilę zatrzymam, dobra?
No. Mój kolega przed chwilą poszedł do ubikacji, więc ja sam to nagrywam, spróbuję bynajmniej. Sam tak chodz, chodząc i nagrywając, czy nam idzie. Więc tylko spróbuję. O, stajemy tu, czekamy na niego, on jak tam się zaraz przyjdzie, więc... No, więc my nagrywamy dalej. Dobra. O, znalaz- oj, są pieski. Jeszcze są te potwory, które mi są potrzebne. Tylko nie wiem gdzie. O, jest! One, on, ich mi jeszcze są potrzebne dwa, więc... Przepraszamy za to, to za takie niewyraźne, takie dziwne, ruszające się, nie, nie trafiające na postać, bo ja tu sam nagrywam, to jest tak trochę trudniej. Muszę się patrzeć w ekran i ten, to wiecie.
Coś takie trudniejsze, więc o, jest jakiś gościu. Są, widzę ich cienie. O, proszę, już po nich. Już po jednym. I teraz czekamy. Gdzie on jest? Gdzie ten kolega? Oj. Ojej, nie zauważyłem go przez to. Dziwne. O, już mam misję skończoną jedną. I jak niedługo wrócę do, do Kinsi. I o, mój kolega właśnie idzie.
Wróciłem.
Więc już mu daję telefon, bo sam jakoś nagrywałem, ale to było trudne. Już daję mu telefon, proszę. I ja już dalej chodzę. Dobra. Nie mogę znaleźć. Teraz niedługo pójdę do, do miasta, tylko że zabiję jeszcze jednego jelenia. O, już go pokonałem. O, jakiś ten jeleń wyszedł. Ten wielki jeleń. Nie wiem po co. Wiadomo, że go pokonam. O, sieć spróbuję, może tam doleci. O, właśnie doleciała i już go atakuje. Ojej, oj, i już pokonali mnie, właśnie, bo nie mogę uciec. Tak, pokonali. Chciałem, żeby mnie pokonali, bo chcę robić, chcę, chciałem zrobić misję. Dobra. Czekamy. Wiem, niedługo już, za niedługo kończymy film. Znaczy już kończymy film. Pokazałem wam, jak tam ekspić. Teraz tylko zrobię misję i skończymy ten film, bo to wiecie, nie chcę przegrzać tak fest telefonu, więc ja już się z wami powoli żegnam. Mój kolega zaraz się też pożegna, więc cześć! Żegna się Kuba.
I Dominik.
Cześć!
Cześć.